Dzień dobry, dzisiaj opowiem Wam historię pewnej jednej książki, po której przeczytaniu moje życie się trochę zmieniło. Zaczęłam dostrzegać wiele innych rzeczy, których wcześniej nie dostrzegałam i chcę się z Wami podzielić i zachęcić Was do czytania książek, ponieważ na samym starcie przypomnę, że jeszcze miesiąc temu byłam pewna, że nigdy nie przeczytam żadnej książki i byłam totalną przeciwniczką książek, ale po prostu, wiecie, trochę miałam w mózgu inaczej poukładane. Myślałam totalnie błędnie. Dzisiaj Wam opowiem moje rady właśnie, żeby Wasze życie stało się jeszcze lepsze. Na wstępie zostawcie łapkę w górę, a ja zapraszam Was do oglądania. Książka, o której będę dzisiaj mówić, to jest książka Jamesa Cleara Atomowe nawyki. Jest to książka, która przedstawia nam, jak drobne zmiany mogą dać nam niezwykłe efekty. Dzisiaj właściwie Wam opowiem, jak ta książka wpłynęła na moje życie. Więc ja nie przedłużam i po prostu zacznę Wam opowiadać. Okej, a więc rada numer jeden. Według Jamesa poprawa jakiejkolwiek czynności o jeden procent w dłuższym czasie będzie miało naprawdę dobre efekty. Jeżeli poprawisz coś o jeden procent, będziesz kumulował taką siłę, która po przekroczeniu pewnego progu pozwoli ci przekroczyć barierę tak zwanego ukrytego potencjału i w pewnym momencie finalnie osiągniesz swój cel. Powiem Wam na moim przykładzie, że jest to naprawdę bardzo prawdziwe zdanie. W moim przypadku jest to budowanie na przykład portfolio fotograficznego bądź filmowego. Przez wiele lat robię coś za nic, nikt mi za nic nie płaci za wszystkie sesje. Cały czas coś robię, ale finalnie i tak nic z tego nie mam. Po przekroczeniu właśnie tego jednego progu w końcu jakiś klient się do mnie odezwie i powie: wow, jakie fajne portfolio. W taki oto sposób właśnie zdobędę klienta. Więc wiem, że robienie sesji za darmo, za free, z czego ja nic totalnie nie mam, takiego, wiecie, materialnego, opłaciło się, ponieważ teraz mam klientów i wiem, że ta ciągła praca, która pozwalała mi do zbliżenia się do tego sukcesu, się opłaciła. Oczywiście nie dało mi to tylko pieniędzy, ponieważ, no wiadomo, pieniądze to nie wszystko. Dało mi to również dużo wiedzy, również wiedzy teoretycznej, wiem, jak się obchodzić z klientami i po prostu nauczyło mnie to, jak robić zdjęcia. Powtarzając dobre nawyki, kumulujesz taką ukrytą siłę, która w pewnym momencie się wyzwoli i po nawet latach w końcu nastanie ten przełomowy moment i osiągniesz to, co chciałeś. Musisz się liczyć z tym, że zewnętrzny świat, czyli ludzie, będą widzieć tylko twój sukces. Nie będą widzieć tej drogi, którą przebyłeś bądź przebyłaś, by ten sukces osiągnąć, więc będą twierdzić, że osiągnąłeś swój cel z dnia na dzień, Ale ty wiesz, jaka jest prawda. Książka również pozwala nam zrozumieć, by nie skupiać się tylko i wyłącznie na naszych celach, ale na tych wszystkich systemach, które prowadzą nas do zamierzonego celu i osiągnięcia sukcesu. Przykład. Bałagan w pokoju. Osiągnąłeś cel w postaci posprzątania go i już jest czysto i jesteś zadowolony, a to się równa, że masz porządek w tym pokoju. Ale jeśli nie zmienisz nieschlojnych skłonności yy, bałaganiarstwa, twój pokój wkrótce będzie wyglądał identycznie, czyli będzie totalny bałagan. Osiągnięcie celu jest tylko chwilowym momentem w naszym życiu i musimy się bardziej skupić na tym, jak ten cel osiągamy, na tych wszystkich systemach, dobrych nawykach, by ten cel osiągnąć. Bez dobrych nawyków, no niestety po prostu będziemy wracać do tych y, złych chwil, czyli na przykład kiedy mamy bałagan w pokoju, więc bardziej się nauczmy po prostu codziennie na przykład ścielić łóżko, codziennie odkładać dane rzeczy na dane miejsca, by po prostu mieć wszystko poukładane. Moim przykładem z życia jest nakręcenie na przykład filmu krótkometrażowego, który zdobył trzecie miejsce w konkursie. Gdyby nie pisanie scenariuszy codziennie rano, jeżdżenie w dane miejsca i nagrywanie każdej scenki oddzielnie do tego filmu, ten film by nie powstał, a finalnie nie osiągnęłabym trzeciego miejsca w konkursie. Osiągnięcie celu zmienia życie tylko w danym momencie, ale jak już się osiągnie ten cel, to trzeba wiedzieć, co robić dalej. Nie można robić wszystkiego naraz. Trzeba robić systematycznie małe rzeczy, by po prostu nasze marzenie się spełniło. Przed przeczytaniem tej książki już robiłam niektóre te schematy, a teraz po prostu sobie je uświadomiłam, że je wcześniej robiłam. Następnie nawyki tworzą naszą tożsamość, czyli na przykład jeżeli ja nagrywam filmy, moim celem nie jest nakręcenie filmu, a stanie się filmowcem. Jeżeli twoim celem jest nauka gry na przykład na jakimś instrumencie, na przykład pianino, to twoim celem nie jest nauczenie się nowej piosenki, tylko twoim celem jest stać się muzykiem. I to jest taka prosta zasada. Tłumacz sobie tak w głowie, bo wtedy będzie łatwiej ci po prostu stworzyć dobre nawyki. Prosty przykład z życia. Cały czas się spóźniasz i nie chcesz być osobą spóźnialską, czyli twoim celem nie jest przestanie się spóźniać na dane spotkanie, a twoim celem jest się stać osobą punktualną i odpowiedzialną za to, co robi. Bardzo istotną kwestią w tej książce jest też to, że rób chociaż jeden procent z tego, co chcesz zrobić, bo wtedy jest większa szansa, że ten nawyk ci wejdzie na zawsze. Chcesz przeczytać trzydzieści stron książki, ale wiesz, że tego nie zrobisz. To przeczytaj chociaż tą jedną stronę. Może też być to taki przykład nauki do sprawdzianu.
Zapomniałeś, że jest jutro sprawdzian, no to już się poddajesz, bo wiesz, że dostaniesz jedynkę i już nie ma w ogóle szans, że się czegoś nauczysz, więc nawet nie zamierzasz sprawdzić czegokolwiek w podręczniku. To jest błędne myślenie, już lepiej naprawdę pouczyć się te dziesięć minut niż nic i dostać tą dwójkę, niż się poddać, zanim w ogóle się zaczęło uczyć. Więc yy, naprawdę nie poddawajcie się jeszcze przed tym, jak coś zaczniecie robić. Dobra, miałam problemy ze snem, w sensie nie mogłam zasypiać i się zastanawiałam, dlaczego tak się dzieje. Dlaczego nie mogę spać? Dlaczego ciężko mi jest zasnąć i czemu się często budzę w nocy? Problem zniknął od momentu czytania książki. I teraz jak wygląda y, mój wieczór? Ogólnie powiem Wam, że zasypiam o godzinie dwudziestej drugiej, w sensie gaszę światło i idę spać o godzinie dwudziestej drugiej. Nowy nawyk, który wprowadziłam, by lepiej spać, to jest trzydzieści minut przed snem czytanie książki. To naprawdę naprawiło moje problemy ze snem. Zero elektroniki, y, smartfona i żadnych, żadnego światła niebieskiego, żadnych bodźców y, bez przeglądania Instagrama ani tych rzeczy. Naprawdę wszystko naprawiło. Jak zrobiłam to, że zaczęłam czytać książki? W tej książce Jamesa Cleara było opisane coś takiego, jak ułatwić sobie budowanie nowego nawyku. I tam on opowiedział, żeby łączyć nawyk z czymś, co lubimy robić. I teraz co ja zrobiłam? Lubię słuchać muzyki. A więc skojarzyłam sobie słuchanie muzyki z czytaniem książki. I teraz trzydzieści minut przed snem biorę książkę, zakładam słuchawki i słucham muzyki, jednocześnie czytając. Słuchanie muzyki jest czymś fajnym, więc połączyłam to z książką i teraz te dwie rzeczy stały się fajne i lubię to robić. Więc to jest naprawdę bardzo przydatny taki algorytm tworzenia nowych, fajnych nawyków. Co jeszcze pozwala mi, by ułatwić sobie tworzenie nowego nawyku, jakim jest czytanie książki? Tą oto książkę kładę y, na łóżku. I teraz jak już się niby kładę spać, mam niby telefon w ręku, nie jest tak zazwyczaj, ale wiem, że wiele ludzi tak robi, no to patrzy sobie, widzi książkę i od razu mu się w głowie zapala lampka, warto ją przeczytać. Przypominasz sobie o tym, że czytanie książki pozwala ci lepiej zasnąć, no i po prostu ją zaczynasz czytać. I to jest taki prosty schemat. Książka mówi nam też prostą zasadę, na którą warto uważać, czyli nie możemy sobie w głowie przestawić czegoś takiego wszystko albo nic, tylko jest coś pośrodku, nie możemy robić y, czegoś na sto procent, a jeśli nie zrobimy tego na sto procent, to lepiej po prostu tego nie robić. To jest błędne myślenie. Nikt nie jest idealny i każdy ma gorszy dzień. Chodzi tylko o to, żeby nie przerywać tego łańcucha i dbać o kontynuowanie zwycięstw. W moim przykładzie była to nauka języka angielskiego z Duolingo. Tak, wiem, że to trochę śmieszne, ale naprawdę to daje dużo. Miałam serię tam ponad stu pięćdziesięciu dni, aż w końcu przestałam przez na trzy dni otwierać Duolingo. No i to nie jest powód do tego, żeby się załamywać. Po trzech dniach Ważne jest to, żeby wrócić do tego, co się robiło wcześniej. Nie można się poddawać dwa razy z rzędu. Raz coś ci nie wyjdzie, kontynuuj to następnego dnia i będzie wszystko tak samo. Nic się nie stanie, że jednego dnia czegoś nie zrobisz. Książka uczy również, jak towarzystwo ma wpływ na nas samych. Jest takie powiedzenie, z kim się zadajesz, takim się stajesz. I ma to wiele prawdy. Dlatego trzeba uważać i zadawać się z ludźmi, które, którzy mają dobry wpływ na społeczeństwo. Czyli na przykład uznajmy, że jakaś Klaudia jest normalną dziewczyną, nie pali, nie pije, dobrze się uczy. Teraz zmienia towarzystwo, bo zmienia szkołę i przychodzi do takiego społeczeństwa palaczy, w ogóle takiej patologii. No i z automatu ona też się chce taka stać, ponieważ myśli, że to jest dobre, bo inni ludzie tak robią, to ona też tak będzie robić i finalnie kończy tak jak oni. To jest złe. Wybieraj ludzi wpływowych, którzy dadzą ci możliwość bycia lepszym, nauczysz się od nich czegoś i będą ludźmi, przy których czujesz się dobrze. Nie musisz, nie musisz mieć miliona znajomych, wystarczy ci jedna osoba i to tyle. Lecz warto również podzielić tych ludzi na ludzi takich znajomości przyjacielskie, a drugich ludzi do znajomości biznesowych. Nigdy nie łącz biznesu z przyjaciółmi, ponieważ przyjaciele to przyjaciele. Raz są, raz ich nie ma. I finalnie mogą ci pozazdrościć i robić wszystko, by stać się lepszym od ciebie, ewentualnie tobie jeszcze uprzykrzyć życie. Więc finalnie nie ufaj nikomu w stu procentach, jedynie samemu sobie. No i to by było na tyle. Takie moje krótkie streszczenie tej książki. Najważniejsze rzeczy, które z niej wyniosłam, które mi pomogły w życiu i po prostu sprawiły, że życie staje się bardziej świadome i lepsze. Dzięki za oglądanie, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!